Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić kolejny produkt firmy BioApi dedykowany walce z warozą. Jest to aromatyzowany kwas szczawiowy w roztworze 3,2%, czyli stężenie znane Państwu. Opakowanie półlitrowe pozwalające zwalczyć warozę mniej więcej w 10-12 rodzinach pszczelich. Do opakowania dołączona jest nakrętka dozująca o pojemności 25 ml z podziałką co 5 ml. Istotną rzeczą jest to, że 5 ml jest to zalecana dawka na jedną uliczkę obsiadaną przez pszczoły. Kwas szczawiowy stosujemy w okresie jesiennym, to znaczy korzystnie jest wykonać dwa zabiegi jesienią, jeden na koniec września i następnie na przełomie października i listopada, wtedy kiedy mamy 100% gwarancję, że nie mamy czerwi w rodzinie. Z tą gwarancją to nie do końca jest tak, gdyż mamy pszczoły linii rasy Buckfast, jak również pszczoły kraińskie, które potrafią czerwić nawet w grudniu, ale wtedy ta ilość czerwi jest znikoma, więc to jest optymalny termin do przeprowadzenia takiego zabiegu. Zabieg robimy w ten sposób, że zdejmujemy nakrętkę tą transportową dołączoną do opakowania, zamieniamy na nakrętkę dozującą i tutaj dość ciasno nam to się skręca i w tym momencie mamy gotowe opakowanie do pracy. Wygląda to tak, że po naciśnięciu butelki przetłaczany jest roztwór do części górnej. Mamy odmierzone 25 ml, czyli dokładnie dawkę na 5 uliczek obsiadanych przez pszczoły. Ja pozwolę sobie teraz otworzyć ul i sam proces nalewania wygląda w ten sposób. Nakrętka jest przezroczysta, więc widzimy, ile tej cieczy mamy. Widzimy tą podziałkę. Staramy się wlać 5 ml w jedną uliczkę. Czyli robimy to dokładnie tak. Raz, dwa, trzy, cztery i mamy 5 uliczek. I ponownie odwracamy butelkę, napełniamy. W tym momencie musimy jeszcze potraktować 3 uliczki, więc proszę bardzo. Raz, dwa i trzy. Sam zabieg przy otwartym ulu trwa naprawdę krótko, to jest kilkanaście sekund, jeżeli pracujemy z powałkami, z foliami. Gorzej mają koledzy, którzy stosują beleczki, no ale myślę, że w krótkim czasie przekonają się, że od beleczek będziemy odchodzić. To chyba wszystko. Polecam wszystkim stosowanie tego preparatu. Dziękuję.